Siema, siemano, dzisiaj kolejny dzień i dzisiaj mam nadzieję, że Wam pokażę krok po kroku, jak prawidłowo zarybiać. W momencie, kiedy dostajecie informację, że wasze koło czy wasz okręg zarybia i chcecie im pomóc, a nie macie doświadczenia, mam nadzieję, że ten filmik Wam pomoże. Tutaj wraz z panami z mojego okręgu będziemy dzisiaj zarybiać i chcę to nagrać w taki sposób, aby było powiedziane krok po kroku, co robić, jak to robić, żeby było dobrze, żeby te ryby trafiały w jak najlepszej kondycji do wody, ale przede wszystkim, żeby to było zrobione poprawnie, żeby miały jak największą szansę na przeżycie i tak dalej, i tak dalej. To jest moje kolejne trzecie czy czwarte zarybienie, ale nie miałem, że tak powiem, jeszcze takiej wiedzy konkretnej, krok po kroku, co robić, jak to robić, żeby te ryby miały jak największą szansę, że tak powiem, na przeżycie. Zapraszam Was do oglądania tego materiału z kolejnych jesiennych zarybień. Więc już jesteśmy nad naszą jedną piękną rzeką i zaraz będziemy rozpoczynać zarybienie jesienne narybkiem lipienia. Ze mną jest pan Michał Bień, jest dyrektorem Biura Zarządu PZW Kielce. Więc witamy, bardzo miło tutaj poznać, bardzo miło poznać osobiście i zobaczcie, co jest bardzo ważne i co chciałbym zaznaczyć, nie jest to pan, który sobie stoi na brzegu, na kostce brukowej, tylko jest w wodzie, przebiera się i robi to samo co my i razem z nami tutaj zarybia.
Witam wzajemnie.
To jest bardzo istotne, szczególnie dla tych, którzy twierdzą, że PZW nic nie robi, bo musi pan wiedzieć, że są i tacy ludzie w naszym okręgu.
No, niestety, jak wszędzie tak się trafiają.
Oczywiście z nami są też panowie z Wód Polskich, którzy tutaj kontrolują zarybienie, sprawdzają, czy to wszystko przebiega tak, jak być powinno. No i cóż, no liczę, że pan Michał, pan dyrektor powie nam parę słów na temat tego, jak to powinno wyglądać, od czego zacząć, krok po kroku, tak żebym ja się czegoś nauczył, no i też żebyście wy się dowiedzieli, jak to powinno wyglądać. Więc oddaję głos.
Tak, najważniejsze na początku zarybienia jest wyrównanie temperatury. Temperatura wpływa najbardziej na przeżywalność, gdy jest niewyrównana. Szok termiczny w przypadku małych ryb o kilka stopni potrafi zniwelować całkowicie skuteczność zarybienia. Dlatego istotne jest, żeby ten worek z rybami poleżał te kilkanaście, kilkadziesiąt minut, w zależności od temperatury wody, a temperatury wody w rzece, a temperatury wody w worku. Gdy ta temperatura nam się wyrówna, to możemy obserwować po naprężeniu folii w worku. Otwieramy worek i zaczynamy powoli wymieniać tą wodę między workiem a rzeką, żeby ryby powoli się zaklimatyzowały do nowych warunków, w których będą żyły.
Czyli jak tak dobrze rozumiem, no to trzeba to i po pierwsze, żeby sobie dobrze poleżał w wodzie, po drugie potem jeszcze wymieszamy tą wodę i dopiero potem zarybiamy, tak?
Dokładnie.
Okej.
To jest najważniejsze. Ważniejsze nawet w przypadku lipienia czy pstrąga, gdzie ta wielkość ryb jest wyrównana i kanibalizm tak nie występuje, to jest ważniejsze niż dokładne rozniesienie ryby po rzece. Najważniejsze jest właśnie zminimalizowanie wystąpienia szoku środowiskowego.
Okej.
Różnice w przeżywalności przy wystąpieniu szoku mogą sięgać nawet kilkudziesięciu procent, więc dlatego to jest bardzo istotne.
No to czyli to jest bardzo ważne. Okej. No to teraz chodźcie, pokażemy, jak to się powinno robić prawidłowo.
To otwieramy worek, by zapoznać ryby z nowymi warunkami środowiskowymi. Dolać im wody, która występuje tutaj, płynie w tej naszej rzece. 2-3 litry. Dobra. Teraz chwilę poczekamy. Teraz chwilę musimy odczekać. U nas akurat w tym przypadku tego zarybienia jest plus taki, że jest ta sama zlewnia, więc te warunki fizykochemiczne wody są bardzo zbliżone do tych na ośrodku zarybieniowym.
Mhm.
W przypadku innych zlewni, gdzie ten charakter się znacząco różni, no już te manipulacje, które teraz robimy, muszą trwać dłużej. Ryby muszą mieć więcej kontaktu z tą świeżą wodą, nową. Dobra, już reszta. I teraz czekamy kilka, kilkanaście minut. Wylewamy nadmiar wody i dolewamy jeszcze raz wody z rzeki. I cały czas obserwujemy ryby, jak się zachowują. Czy mają jakieś gwałtowne ruchy, nagłe, czy spokojnie sobie w worku pływają. Gdy wystąpią jakieś nagłe ruchy, musimy zwolnić wszystkie nasze czynności.
Mhm.
Znaczy, że jednak te warunki się dość różnią i ryby potrzebują jeszcze dłuższej chwili na aklimatyzację. A tak w tym przypadku, gdzie ryby naturalnie się zachowują mimo dolewki wody, możemy zaraz przystąpić do wpuszczania ich do rzeki. Jeszcze jeszcze to nawet tak. W przypadku zarybień lipieniem czy pstrągiem w rzece takiej górskiej czy podgórskiej szukamy miejsc płytkich, z wodą szybko płynącą i w wodzie, żeby występowały roślinność wodna, czy rumowisko drzewne, jakieś gałęzie, konary. I w takich miejscach płytkich, gdzie mamy gwarancję, że drapieżnika nie powinno być, puszczamy po kilka sztuk w jednym miejscu.
Ja też muszę dokumentację zrobić.
Istotną kwestią jest, żeby wybierać miejsca z wodą szybciej płynącą, nie rwącą, ale płynącą szybciej, żeby ta ryba mogła odpowiednio się natlenić, odstresować po transporcie i po stresie związanym z samym zarybieniem. W miejscach głębszych, wolniej płynących, te warunki mogą być zmienne i to zawsze występuje ryzyko, że ta ryba może się nieodpowiednio się odpić, natlenić. To może się przełożyć na dalszą skuteczność zarybienia.
No ale się ładnie rozchodzą.
Są w bardzo dobrej kondycji.
Tak, mamy przykład miejsca, które należy ominąć przy zarybieniu takimi drobnymi rybami. Jest miejsce głębsze, gdzie woda spokojniej płynie. Po pierwsze, ryba może się tu nie do końca dobrze odpić, ale może też występować tutaj w tym miejscu drapieżnik. Tutaj możemy je wpuścić. Czym więcej kryjówek, czym więcej takich mikrosiedlisk, tym więcej ryb możemy na metr kwadratowy wpuścić. Tak średnio zagęszczenie na metr kwadratowy cieku takim narybkiem jesiennym, żeby wychodziło te kilka sztuk na metr kwadratowy. Tutaj nie chodzi dokładnie, żeby wpuścić na każdy metr kilka sztuk, tylko żeby średnio na odcinek wychodziło po te parę sztuk na metr kwadratowy.
Before you spoke, you pulled me in, fixed what was broke, said all the right things, like some kind of magic. But now it feels tragic. It all starts like this. Can't get you off my mind. I can't admit when I knew the entire time we go in circles till somebody breaks. I'm gonna make you my last mistake.
Sing to me slow. Tell me sweet lies. You said you won't let go. Looked into my eyes, head in the clouds. See what we want to.
Teraz pan dyrektor powie nam krok po kroku, w takiej już co prawda dużej pigułce, jak postępować z rybami w momencie i w trakcie zarybienia, kiedy ten worek już włożymy do wody, gdzie wcześniej oczywiście sprawdziliśmy temperaturę, zmierzyliśmy temperaturę wody w rzece, wiemy jaką mamy w worku i co dalej robimy, jak już położymy ten worek do rzeki.
Wyrównujemy temperaturę w worku i w rzece, żeby była ta sama temperatura, żeby ryby nie dostały szoku termicznego. Kolejno otwieramy worek i powoli dolewamy wody z rzeki. Istotna jest obserwacja, jak ryby w tej danej chwili się zachowują. Czy są spokojne, czy mają jakieś nerwowe zachowania. Szybciej zaczynają pływać, oczkować. Wtedy przestajemy dolewać wody i musimy dłuższą chwilę odczekać. W przypadku, gdy ryby normalnie się zachowują, nie reagują na dolewanie tej wody, nowej wody z rzeki, wtedy następujemy do podziału tych ryb na wiaderka i następnie wpuszczamy je do rzeki w ilości kilku sztuk na metr kwadratowy cieku. Szukamy miejsc płytkich, gdzie występują kryjówki w postaci roślinności wodnej, czy jakichś gałęzi, rumowiska drzewnego, czy większych nawet kamieni.
No właśnie, mnie co najbardziej interesuje, bo to już wszystko wiem tylko na liczbach i to jest jakoś tak mniej więcej uśrednione, może się to też i ja, i wy dowiemy, jak jest z przeżywalnością takich ryb. W momencie oczywiście, kiedy zakładamy, no bo to na pewno są duże różnice, ale w momencie, kiedy zakładamy, że osoby, które brały udział w zarybieniu, mają takie doświadczenie jak pan, wiedzą jak to robić i robią to zgodnie z tym, jak to się powinno po prostu odbywać i że te ryby są wpuszczane po prostu w dobrej kondycji. To jak to mniej więcej tam, jak możemy uśrednić, jak jest przeżywalność?
To jest bardzo szacunkowo na podstawie badań. W przypadku pstrąga i lipienia możemy uzyskać od kilkunastu do nawet kilkudziesięciu procent. W zależności właśnie od odcinka, od charakteru rzeki, czy od samego materiału zarybieniowego. Nawet możemy uzyskać 50% przeżywalności tego materiału narybku jesiennego.
No to już jest bardzo duża liczba, jeżeli nawet dochodzi do 50, no bo nawet ja na wcześniejszych jakichś materiałach, gdzie wspominałem o tym, no to też gdzieś i wyczytałem, ktoś mi powiedział, że to jest no 10% trochę w górę ewentualnie. A tutaj jeżeli to faktycznie się zrobi tak, jak być powinno, to jest duża szansa, że ten narybek jednak zostanie i ta przeżywalność jest nawet do 50%, więc bardzo dużo.
No, wszystko zależy właśnie dokładnie od odcinka, czyli ile jest drapieżników, ile jest kryjówek.
Mhm. No rozumiem, rozumiem.
Te widełki przeżywalności są dość szerokie właśnie. Od tych kilkunastu procent do kilkudziesięciu procent możemy je uzyskać. Też tempo wzrostu ryb po zarybieniu z takiego narybku jesiennego, w zależności od charakteru cieku, przynajmniej na przykładzie naszego okręgu, Ryby wymiarowe w przypadku pstrąga potokowego na niektórych ciekach możemy uzyskać już po roku od zarybieniu.
O proszę, od takiego zarybienia, jakie wpuszczamy.
Od takiego zarybienia, właśnie od palczaków, mamy takie cieki, gdzie tempo wzrostu jest tak szybkie, że po roku już są ryby wymiarowe, ale powiedzmy średnio tak 2-3 lata na rybę wymiarową w przypadku pstrąga i lipienia należy czekać.
To rewelacja. No ale to są naprawdę bardzo cenne informacje i myślę, że takie informacje, gdzie napawają optymizmem, bo wiele osób myśli, że jak robimy narybkiem jesiennym, czyli on ma tak mniej więcej jak ja widziałem, to między, nie wiem, 5-8 cm, coś takiego.
Maksymalnie 10 cm na rybek jesienny.
No, do 10 cm maksymalnie, no to jeżeli po roku, po dwóch one tak fajnie dorastają, w zależności od tego, co jest w rzece i jak to się oczywiście odbywa, no to naprawdę bardzo fajnie. To jest, daje taką, no, nadzieję na to, że
Warto działać w tym zarybieniu, żeby jak najwięcej osób uczestniczyło.
dokładnie. Ogólnie rzecz biorąc, to co widzicie i jak my to nagrywaliśmy, no to oczywiście to jest bardzo fajnie z oka kamery. Ogólnie to wygląda tak przy takim zarybieniu, że po pierwsze wcześniej jest informacja na stronach, że takie zarybienie będzie i oczywiście okręg zaprasza do wzięcia udziału wędkarzy w takim zarybieniu. Takie później trzeba te ryby przygotować, po nie pojechać, przywieźć je nad rzekę i jak dobrze wiecie, nie będą te ryby wpuszczane w miejsca, gdzie jest łatwo dostępne, gdzie łatwo dojechać samochodem, tylko trzeba wziąć te worki, ewentualnie wiaderka i się po prostu spacerować po rzece, więc im jest więcej osób, tym to szybciej trwa, a jak wiadomo też zależy na tym, żeby kondycja tego narybku była jak najlepsza i to trzeba zrobić po prostu szybko. Więc każde ręce do pracy się przydają i nie jest to takie hop siup, ale powiem szczerze, że zabawa przy tym jest naprawdę bardzo, bardzo fajna i duża satysfakcja. Tym bardziej jak pan dyrektor mówi, że to jest taka duża przeżywalność, no to też fajniej będzie, jak tą rybę za 2 czy nawet 3 sezony się złowi i się będzie miało z tyłu głowy, że może to jest ten, którego właśnie się wpuszczało. No i oprócz tutaj nas były jeszcze Wody Polskie, tak?
Tak. Na naszych zarybieniach też są obecni przedstawiciele Wód Polskich, którzy nadzorują przebieg zarybienia i czy ilości zgadzają się z tymi, które mamy zapisane w umowach użytkowania danych obwodów rybackich, gdzie ryby nie mogą być wpuszczone ani w większej, ani w mniejszej ilości niż te, które mamy zapisane.
Mhm. Czyli ogólnie musi być tak, jak jest na papierze i oni to sprawdzają, nadzorują, no już jak zwał, tak zwał, ale są też po to, żeby to wszystko się zgadzało na każdym etapie zarybienia, tak?
Dokładnie.
No, zarybienie właśnie dobiegło końca. Tutaj sobie już wszystko krok po kroku powiedzieliśmy co i jak. No ja bardzo dziękuję, że mogłem po pierwsze uczestniczyć w takim zarybieniu, że udało mi się to nagrać. No i myślę, że przyszłościowo, jak będą jakieś potrzeby dla okręgu, no to ja ze swojej strony bardzo chętnie też przyłączę się do takich akcji, takich czy innych, więc bardzo okej. No i naprawdę fajnie, że udało się spotkać tutaj nad wodą i przeprowadzić takie zarybienie.
Także dziękuję panu za bardzo owocny, myślę, materiał.
Myślę, że taki materiał zarówno dla mnie, osobiście mogę Wam powiedzieć, że jest bardzo ciekawy. Wiele się dowiedziałem i liczę, że dla Was też będzie ciekawy, bo też zobaczycie, jak to działa.
I jak to się powinno robić, więc ja osobiście bardzo dziękuję za tą naprawdę obszerną wiedzę. Tutaj pan dyrektor podzielił się naprawdę masą, masą konkretnych informacji, więc bardzo fajnie. No i dziękuję za dzisiejsze, że tak powiem, spotkanie nad wodą.
Także dziękuję Panu za nasze dzisiejsze spotkanie, za stworzenie wspólnego materiału i liczę na owocną współpracę na przyszłość.
No myślę, że jak będą potrzeby, to ja ze swojej strony jestem bardzo otwarty i na taką wiedzę myślę, że nie tylko ja, bardzo chętnie będziemy się tutaj częściej spotykać nad wodą w takich, a nie innych okolicznościach. Także dziękuję bardzo i mam nadzieję, że widzimy się niebawem na kolejnych zarybieniach albo kolejnych takich akcjach.
Dziękuję.
No i tak jak widzieliście, takie zarybienia są potrzebne. Ja się dowiedziałem tego, że one są naprawdę, przeżywalność tych ryb jest na poziomie dużo wyższym, no, niż ja myślałem. Gdzieś tam jak wyczytałem, gdzieś tam mi powiedzieli, że to jest 10 około procent, że można tak uśrednić, a się okazało, że ta przeżywalność, jeżeli zrobimy to tak, jak tutaj pokazałem, jeżeli zrobimy to tak, jak być powinno, jest na dużo, dużo wyższym poziomie i to naprawdę cieszy i daje takiego, no, kopa motywacyjnego. A propos tego, dużo osób siedzi przed kompem, to już jest moje osobiste zdanie. Siedzi dużo osób przed komputerem, narzeka na brak ryb, że się nic nie dzieje, że PZW to PZW, wszyscy wiemy, jakie niektórzy mają na ten temat zdanie. Ale ruszcie się na takie zarybienie. Zobaczcie, jak to jest, zobaczcie, ile trzeba pracy włożyć w to, żeby poprawić ten nasz rybostan i zobaczcie wtedy, jak się zmieni wasz światopogląd. Ja mówię, to jest pierwszy rok, w którym ja jestem na takim zarybieniu i naprawdę mi się to podoba z wielu względów. Po pierwsze się dowiaduję nowych rzeczy, dowiaduję się dużo konkretnych informacji na temat tych ryb, przeżywalności, jak one żyją, gdzie bytują, w jaki sposób. Nawet możecie przecież tą wiedzę potem wykorzystać nad wodą w czasie wędkowania. Będziecie wiedzieć wtedy dużo, dużo więcej niż w momencie, kiedy przychodzicie na miejscówkę i nie wiecie nawet, od czego zacząć. Chociażby o to chodzi. A tutaj ja z panami rozmawiałem, dali informację o tym, że są zarybienia. No i co? I kto do okręgu zadzwonił? Nikt do okręgu nie zadzwonił po to, żeby zapytać się gdzie, jak i o której. Stali bywalcy to są stali bywalcy. Fakt, parę nowych osób, w tym ja, w tym roku braliśmy udział. Tych zarybień jest kilka, ale zachęcam do wzięcia udziału w takim czymś, a nie tylko siedzenie i hejtowanie przed komputerem. Takie jest moje zdanie i zapraszam i zachęcam do tego, żeby się ruszyć, bo nie dość, że robicie coś dobrego, nie dość, że robicie coś fajnego dla tych wód, to naprawdę jest to mega frajda w tym, jak widzicie, jak ten rybek sobie ucieka i jest duża szansa, że na przyszłość będziecie mieli z nim styczność i wtedy będziecie mieli z tyłu głowy, że to właśnie wy zarybialiście między nimi takimi rybami i przede wszystkim poprawiacie stan wód tam, gdzie łowicie. Więc ja Was zachęcam do tego, mam nadzieję, że taki materiał Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, jak Wy takie materiały odbieracie.
A też mnie to nakierunkuje na przyszłość, jak tutaj będę z okręgiem rozmawiał na temat różnych innych materiałów, może dacie jakiś pomysł, albo też na czymś konkretnym się w przyszłości skupimy. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że był to dla Was również taki interesujący materiał jak dla mnie i że dużo, dużo fajnej wiedzy się dowiedzieliście. Tyle ode mnie, trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnych materiałach. Strzałeczka, cześć!